Kamil je, Kamil sra, Kamil je i Kamil sra, Kamil je i wżera, Kamil sra i wżera, Kamil je, Kamil sra, Kamil je i Kamil sra, Kamil je i wżera, Kamil sra i wżera, Kamil chuj, liże gnój, śledziu sra, co wystra, Kamil chuj, liże kał, liże kał, co wystrał, Kamil chuj, liże gnój, śledziu sra, co wystrał, Kamil chuj, liże kał, liże kał, co wystrał,
Śledziu papo, głupia szmato, co w nadziei, paczki chrupek, jebniesz łokiem sobie fiutek.
Jebniesz łokiem sobie fiutek.
Idź parówo i wpierdalaj, spadaj szmato, nie przeszkadzaj, zabij ojca, kurwa swego, geju głupi, masz małego. Śledziu papo, głupia szmato, co w nadziei, paczki chrupek, jebniesz łokiem sobie fiutek, jebniesz łokiem sobie fiutek. Idź parówo i wpierdalaj, spadaj szmato, nie przeszkadzaj, zabij ojca, kurwa swego, geju głupi, masz małego. Śledziu, to chuj, śledziu, to chuj. Won mi stąd potworna rybo, bijesz ojca własno swego. Śledziu, to chuj, śledziu, to chuj. Oto jest potworny pływak, co ze złości bije rybak. Śledziu, to chuj, śledziu, to chuj. Won mi stąd potworna rybo, bijesz ojca własno swego. Śledziu, to chuj, śledziu, to chuj. Oto jest potworny pływak, co ze złości bije rybak.